Dzisiejsze wiadomości rozpoczynamy niestety od bardzo smutnej informacji. W dniu dwudziestego października w wieku sześćdziesięciu sześciu lat zmarł dobrze wszystkim nam znany głubczycki muzyk Tadeusz Żwan. Tadeusz Żwan urodził się trzydziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku w Bydgoszczy w rodzinie Marii i Edmunda Żwan. Jako dziecko wraz z rodziną zamieszkał w Głubczycach. Tutaj dorastał i mieszkał przez całe życie. Od najmłodszych lat interesował się muzyką. Jego największą muzyczną pasją była gitara. Karierę muzyczną rozpoczął już w wieku szesnastu lat, grając na gitarze w jednym z pierwszych na ziemi głubczyckiej głubczyckich zespołów bitowych. Niezwykle utalentowany, muzycznie samouk, potrafił zagrać na gitarze ze słuchu każdą usłyszaną melodię. Czerpał inspirację między innymi z muzyki Jimiego Hendrixa, Led Zeppelin, Animals, Black Sabbath. Miłośnik i propagator bluesa gitarowego. Przez całe życie doskonalił swoje umiejętności gry na gitarze. Przez kolejne lata grywał w wielu głubczyckich zespołach muzycznych, między innymi w zespole Czarni, Cherubini, Phonetic, Medicus, Jazz Combo, Dinozaurach Głubczyckich i Muzozaurach. Brał udział w gitariadach. Był również tak zwanym muzykiem sesyjnym. Do ostatnich dni swego życia nie rozstawał się ze swoją gitarą Fendera. Tadeusz był niezwykle życzliwym i przyjacielskim. Miał niezrównany dar nawiązywania znajomości. Całe swoje życie poświęcił muzyce i był jej wierny do końca swoich dni. Odszedł mąż, ukochany syn, brat i bardzo lubiany wujek. Niech spoczywa w pokoju i grywa bluesa w niebie. Pogrążonej w smutku rodzinie i najbliższym redakcja telewizji Pogranicze składa szczere wyrazy współczucia.
Drodzy Państwo, jesteśmy w Ściborzycach Wielkich w gminie Kietrz. Za nami trzysta pięćdziesiąt metrów nowej drogi. Koszt tej drogi to około czterysta tysięcy, z czego ponad sześćdziesiąt procent pozyskała gmina Kietrz z Unii Europejskiej.
Inwestycja pewnie nie największa w tym roku w gminie, ale inwestycja wielka przez to, że bardzo, bardzo oczekiwana. Ta droga ma pochylenie takie, tak jest ulokowana, że rok rocznie niemalże w sytuacji y, wielkich, intensywnych opadów, a one zdarzają się w ostatnim czasie bardzo często, ta droga po prostu spływała wodą. Tutaj tworzyła się regularna rzeka. Mieszkańcy od dziesięcioleci już monitowali o tę drogę, czekali na nią. Dlatego też jest mi bardzo miło, że udało się pozyskać odpowiednie fundusze i udało się tę drogę zrobić, a jednocześnie poprawić komfort życia naszym mieszkańcom, którym życzę, aby droga im po prostu dobrze służyła.
Dzień dobry Państwu. W minionym tygodniu, to jest od osiemnastego do dwudziestego czwartego października, dyżurni stanowiska kierowania Komendanta Powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Głubczycach odnotowali na terenie naszego powiatu sześć zgłoszeń, które dotyczyły jednego pożaru oraz pięciu miejscowych zagrożeń. W działania interwencyjne zaangażowanych było łącznie pięćdziesięciu dwóch strażaków oraz dwanaście pojazdów z Państwowej i Ochotniczej Straży Pożarnej. I tak oto w środę dwudziestego października po godzinie szesnastej zostaliśmy wezwani do Braciszowa, gdzie na dwudziestometrowym odcinku jednego z pasów jezdni zalegało wysypane wapno. Podjęte przez strażaków działania doprowadziły do usunięcia zagrożenia dla pojazdów poruszających się tym odcinkiem traktu komunikacyjnego. Tego dnia po godzinie dwudziestej interweniowaliśmy w Kietrzu na ulicy Różanej. Powodem wezwania służb było zaniepokojenie o stan zdrowia współlokatora jednego z mieszkań usytuowanych w budynku wielorodzinnym, który nie odpowiadał na wezwania. Po wykluczeniu alternatywnych możliwości dotarcia do wnętrza lokalu mieszkalnego, strażak z miejscowej jednostki O S P kierujący w pierwszej fazie działaniami ratowniczymi podjął decyzję o wyważeniu drzwi i wejściu w asyście funkcjonariuszy policji do mieszkania. Na szczęście okazało się, że mężczyzna czuje się dobrze, a powodem, iż nie słyszał nawoływań, był jego głęboki sen. W piątek dwudziestego drugiego października po godzinie trzeciej otrzymaliśmy zgłoszenie o pożarze nieużytkowanego budynku mieszkalnego oraz stodoły usytuowanych w miejscowości Jabłonka. Oprócz funkcjonariuszy z Głubczyckiej Jednostki Ratowniczo-Gaśniczej do akcji skierowano również strażaków z jednostek O S P z Dzierżysławia, Branic i Wysokiej. Pierwszy przybyły na miejsce zastęp zastał zawaloną stodołę w całości objętą ogniem oraz niezamieszkały dom jednorodzinny połączony z budynkiem gospodarczym, w którym pali się dach.
W ramach podjętego rozpoznania strażacy wstępnie wykluczyli obecność ewentualnych osób we wnętrzu zabudowań. Symultanicznie podjęto działania interwencyjne polegające na podaniu w sumie trzech prądów gaśniczych w natarciu na płonące obiekty. Następnie przystąpiono do prac rozbiórkowych polegających na zerwaniu nadpalonego odeskowania dachu, oddymieniu i przewietrzeniu wnętrza budynku oraz sprawdzeniu kamerą termowizyjną elementów więźby dachowej. Dochodzenie mające na celu ustalenie faktycznej przyczyny powstania pożaru prowadzą funkcjonariusze policji. Ponadto w minionym tygodniu trzykrotnie podejmowaliśmy działania interwencyjne związane z silnie wiejącym wiatrem, których celem było usunięcie drzew i konarów powalonych na trakty komunikacyjne we Włodzieninie, Wysokiej oraz Królowem. Dziękując za uwagę, chciałbym na koniec zaprosić Państwa do obejrzenia materiału filmowego z wyzwania, które głubczyccy strażacy wraz z funkcjonariuszami policji podjęli w ramach pomocy dla rodziny Bogusza Karabana, tragicznie zmarłego policjanta, który zginął w wypadku drogowym.
Dziękujemy za nominację do challenge'u dla rodziny zmarłego tragicznie policjanta, który zginął w wypadku w drodze do służby. Przystępujemy dzisiaj do wykonania naszego challenge'u, a jednocześnie nominujemy jednostki Komendę Powiatową Policji w Kędzierzynie-Koźlu oraz Komendę Powiatową Państwowej Straży Pożarnej w Krapkowicach. Do pompy! Raz! Dziękujemy i zapraszamy do wykonania challenge'u wytypowanych przez nas kolegów i koleżanki.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Chciałam Państwa zaprosić na siódmego listopada pod kościół nasz parafialny, pod którym będziemy rozdawać nasze kalendarze. Jest to nasza kolejna akcja, którą możemy przeprowadzić dzięki uprzejmości księdza proboszcza, za co z góry serdecznie dziękujemy. Chcielibyśmy po raz kolejny zagościć w Państwa domach na naszych kalendarzach. Dochód z ich rozprowadzania zostanie przeznaczony na opłacenie terapii, rehabilitacji, na doposażenie sal naszych terapeutycznych. Liczymy, że tak jak w latach ubiegłych i ten rok e, pozwoli nam na kontynuowanie naszej wieloprofilowej terapii dla naszych trzydziestu podopiecznych. Z roku na rok dzieci przybywa, potrzeb również. Był to dla wszystkich trudny rok z wiadomych powodów, ale my mamy nadzieję, że w nowy rok wkroczymy z nowym entuzjazmem, z nową siłą, z nowymi środkami i kolejny rok będzie dobrym czasem dla nas jako stowarzyszenia i dla Państwa jako Mieszkańców ziemi głubczyckiej. Dziękuję serdecznie i zapraszam siódmego listopada. Po wszystkich mszach będą nasi wolontariusze i serdecznie zapraszamy do zaproszenia naszych kalendarzy do waszych domów.
Dzień dobry. Chciałam y, zaprosić Państwa na szkolenie psów, które odbędzie się piątego listopada, tutaj właśnie w Grobnikach, tutaj właśnie y, w tej pięknej szkole. Y, szkolenie jest organizowane razem ze Stowarzyszeniem Inicjatywa z Grobnik, z którym razem z panem sołtysem zauważyliśmy, chcielibyśmy wyjść naprzeciw problemom, którzy, które mają właściciele psów ze swoimi czworonogami. Konsultując się niejednokrotnie na różnych imprezach i spotkaniach właśnie z właścicielami psów, zauważyliśmy, że występuje mnóstwo problemów. Właściciele nie potrafią sobie poradzić z ucieczkami psów, nie potrafią sobie poradzić z nadmierną wokalizacją, z reakcją na rowery, z lękiem przed innymi psami u swoich czworonożnych przyjaciół. I wychodząc naprzeciw tym, tym potrzebom, zorganizowaliśmy właśnie takie spotkanie, takie szkolenie dla par pies-przewodnik. Wychodząc naprzeciw tym problemom, o jakich mowa, chcielibyśmy pomóc właśnie tym szkoleniem w redukcji takich zachowań, po to, aby życie nasze z naszymi pupilami, z naszymi czworonogami było spokojniejsze, przyjemniejsze, abyśmy sobie żyli w pięknej symbiozie. Tu w Grobnikach właśnie piątego listopada o godzinie siedemnastej w sali właśnie na parterze spotkanie, odbędzie się pierwsze spotkanie z cyklu sześciu spotkań, na które zapraszam wszystkich chętnych bez psów. To spotkanie jako jedyne odbędzie się bez psów. Tam porozmawiamy sobie oczywiście o problemach, skupimy się na nich troszkę bardziej, po czym następne sześć spotkań w każdą kolejną sobotę będziemy się spotykać tutaj właśnie w Grobnikach i zaczniemy pracować ze swoimi czworonogami. To spotkanie, to szkolenie jest charytatywne. Ja jako szkoląca nie będę pobierała za to żadnej opłaty. Stowarzyszenie również, tym bardziej szkoła. Cały dochód z tego szkolenia przeznaczamy na budowę ośrodka leczenia i rehabilitacji dzikich zwierząt A W I. To będzie pierwszy taki ośrodek na Opolszczyźnie. Zwierzęta dzikie, które potrzebują pomocy, także z terenu tutaj powiatu głubczyckiego, Trafiają już tam w tej chwili i wolontariusze dzięki zbiórkom, dzięki datkom i dzięki poświęconemu swojemu czasowi pomagają tym zwierzętom wrócić do, do, do środowiska naturalnego, leczą je, tak? I w ten sposób właśnie im pomagają. Chcemy pomóc w stworzeniu takiego ośrodka profesjonalnego. Stąd też właśnie cel, na który chcemy przeznaczyć te środki. Wszystkich chętnych zapraszam, bo pies to nie tylko problem w domu, to także fantastyczna przygoda. Spędzamy z nimi większą część swojego życia i niech to życie upływa nam po prostu przyjemniej i niech będzie dla nas świetną przygodą. Dlatego zapraszam tutaj na szkolenie. Spędzimy naprawdę fajne chwile, a przy okazji pomożemy w powstaniu ośrodka. Dziękuję.
trzydziestego października w sobotę o godzinie osiemnastej w auli Głubczyckiego Liceum Ogólnokształcącego odbędzie się uroczysta inauguracja działalności Głubczyckiej Szkoły Chóralnej Angelus Cantat. Jest to projekt, który powstawał przez ostatnie lata, a nawet można powiedzieć w ostatnich dziesięcioleciach, gdyż zawsze myślałem o tym, aby w takiej formule spotykać się z młodzieżą, także z dorosłymi, aby kształcenie artystyczne, kształcenie wokalne i chóralne miało swoje etapy, tak jak to bywa w szkole. W związku z tym dzięki wsparciu pana starosty, pana burmistrza, dzięki rozlicznym patronatom artystycznym, takim jak chociażby dyrektora Filharmonii Opolskiej, rektora Akademii Muzycznej we Wrocławiu, dyrygentki Opery Bytomskiej i wielu jeszcze innych znakomitych osobistości, będziemy mogli rozpocząć działalność już w nowej formule, w formule szkoły artystycznej. Na początek jest to projekt usytuowany w strukturach Stowarzyszenia Absolwentów Liceum Ogólnokształcącego w Głubczycach. Natomiast mamy poważne plany, aby tę szkołę także sformalizować i może z czasem stworzyć z niej taki organizm, który także będzie mógł korzystać z subwencji oświatowej. Ale to są już dalsze plany. Tutaj dzięki uprzejmości pana prezesa Bolesława Darłaka, prezesa Stowarzyszenia Absolwentów, możemy tutaj w siedzibie naszego chóru w Liceum Ogólnokształcącym już działać, już tworzyć nowe projekty, zaczynać nowe przedsięwzięcia. Bardzo serdecznie zapraszam na ten koncert trzydziestego października o godzinie osiemnastej w sobotę.
Będziemy właśnie oficjalnie inaugurować działalność Głubczyckiej Szkoły Chóralnej. Przyjadą nasi absolwenci, gdyż w ramach Głubczyckiej Szkoły Chóralnej funkcjonować będzie starsza młodzież szkół podstawowych, licealiści oczywiście w ramach naszego licealnego chóru, no i także już prawie ponad trzydziestoosobowa grupa absolwentów naszego liceum, śpiewających absolwentów. Na tym koncercie zaśpiewają i młodsi, i starsi, i będzie repertuar dawny i współczesny, muzyka klasyczna, muzyka popularna, będą także pomysły artystyczne, będą także prezentacje solowe. Najważniejsze jest to, że mamy duże wsparcie naszego lokalnego środowiska i samorządowego, także rodziców, którzy pomagają młodym artystom wybierać się na próby, na warsztaty i na różne przedsięwzięcia festiwalowe. I najważniejsze jest to, że mamy także wsparcie środowisk, poważnych środowisk artystycznych. W związku z tym możemy szeroko rozwijać nasze skrzydła i kontynuować tę przygodę artystyczną, która tutaj w Głubczycach trwa już od ponad trzydziestu trzech lat.
Firma Vectra S A poszukuje pracownika do kompleksowego serwisowania i montażu sieci telewizji kablowej i internetowej w technologii H F C instalacji w budynkach w miejscowościach Kietrz, Głubczyce, Prudnik. Niezbędne doświadczenie i praktyka zawodowa w zakresie znajomości urządzeń i profilu obsługi technicznej. Oferty należy wysyłać na adres Vectra S A, ulica Kościuszki dwadzieścia dziewięć D, kod pięćdziesiąt dziewięć zero jedenaście Wrocław. Serwis Opolskie.